Witam Was serdecznie, drogie siostry, drodzy bracia, drodzy przyjaciele. Tak zastanawiam się właśnie, jak zabrzmi Wam w uszach takie proste hasło: szukający Zbawiciel. Prawdopodobnie najczęściej kojarzymy, że to my mamy obowiązek szukania Boga. Że to my powinniśmy rozglądać się wszędzie i pilnować, aby Go nie zgubić, powinniśmy Go szukać nieustannie. A przecież na kartach Słowa Bożego znalazłem wiele miejsc, które świadczą o tym, że to On poszukuje nas. Niesamowite. Pozwólcie, że dzisiaj i być może jeszcze w kolejnych tygodniach opowiem Wam nieco o szukającym Zbawicielu. O Zbawicielu, który rozgląda się wszędzie, aby nas znaleźć. Bo nie tylko szuka nas wtedy, kiedy to my otworzyliśmy się już i wtedy Jezus wie, że poszukujemy Go, że jesteśmy otwarci na Niego. On szuka nas także wtedy, kiedy zagubiliśmy się całkowicie. Pozwólcie, drodzy, że teraz otworzę Ewangelię Mateusza. I tam w 18 rozdziale, w wierszu 20 znalazłem piękny tekst, prawdopodobnie dobrze nam znany, tak jak zresztą większość tekstów biblijnych. Tekst, który mówi o czymś, co dało mi wiele do myślenia. Albowiem gdzie są dwaj lub trzej zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich. Zwróćcie uwagę, tym razem mowa o prostym poszukiwaniu nas przez Jezusa. Jeżeli są dwaj lub trzej zgromadzeni w imię Jego, to znaczy ludzie wierzący, to znaczy ludzie, którzy być może spotkali się, aby o Nim rozmawiać, aby dzielić się swoimi doświadczeniami, co to oznacza, kiedy On nas odnalazł. Być może chcą podzielić się tym, jak czują się szczęśliwi, że znają Jezusa, że odczuwają Jego obecność w swoim życiu. Jezus tam jest. A zatem mamy pierwszą rzecz niezwykle ważną. Jest wyraźnie powiedziane, że jeśli tam, gdzie są ludzie zgromadzeni, On jest zawsze. Bądźmy przekonani, że w tej chwili jest pośród nas. Odczuwacie Jego obecność? Czujecie, jak to działa, kiedy On jest tak blisko?
Ale dalej sięgając do Słowa Bożego, pozwólcie, że tym razem zaproszę was do Ewangelii Łukasza. Tam w 15 rozdziale znana nam przypowieść opowiada o trzech zgubionych rzeczach. Ja wiem, że bardzo często mówimy, że przypowieść o zgubionej owcy, przypowieść o zgubionym groszu albo drachmie, czy w końcu przypowieść o zagubionym synu, czy także dwóch synach, to są trzy różne przypowieści, ale ja uważam, że jest to faktycznie jedna. Jezus powiedział bowiem, że ma dla nich podobieństwo, a nie podobieństwa. Z tym, że podobieństwo to ma trzy części. Oto część pierwsza. Jezus mówi o zgubionej owcy. I posłuchajcie, kto z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie pozostawia 99 na pustkowiu i nie idzie za zagubioną, aby ją odnaleźć? A znalazłszy, kładzie ją na ramiona swoje i raduje się. A potem znacie dalszą historię, bo Jezus przenosi to do rzeczywistości zupełnie innej. Całe niebo raduje się, jeśli znalazł się jeden grzesznik. Odnalazł się. Dlaczego się odnalazł? On sam siebie? Nie, to nasz Zbawiciel poszukiwał go, tak jak ów pasterz, i znalazł go i przyprowadził do siebie. Potem historia mówi o tym, że kobieta poszukuje zgubionej drachmy albo zgubionego grosza. I przecież znowu to inicjatywa wyszła ze strony kobiety, a nie monety, która się zagubiła. Cała radość, która towarzyszy jej, jej przyjaciółkom, jej domownikom, wszystkim, którzy znaleźli tę jedną zagubioną drachmę. Trochę inaczej niż nasze myślenie, prawda? Bo kto z nas zajmowałby się jakimś groszem zgubionym pod kanapą czy pod szafą? Nie chce nam się nawet tego odsuwać. Trudno, weźmiemy inny grosz, a może kiedyś tam znajdziemy. Ale w owej przypowieści Jezus chce nam powiedzieć, że dla Niego każdy zagubiony jest ważny. Tym razem nie mówimy o tych, którzy gromadzą się w Jego imieniu. Jest ich dwóch lub trzech. Tym razem mówimy o każdym człowieku, który się zagubił. I w końcu ci dwaj synowie i oczekujący ojciec na jednego z nich, który odszedł, i ten drugi, który będąc w domu, zgubił się całkowicie. To znów Bóg jest tym, który poszukuje. Szukający Zbawiciel. Przenosząc to na naszą rzeczywistość codzienną, chciałbym zachęcić was, abyście pomyśleli, czy jesteście ową owcą, Czy jesteście groszem? Czy być może jednym z synów? A może po prostu jesteście tymi, którzy w Jego imieniu gromadzą się, spotykają, myślą o Nim, modlą się do Niego. Kim jesteśmy? Czy sprawiamy kłopot i Zbawiciel musi nas naprawdę szukać? Czy wyjdziemy sobie wzajem naprzeciw, aby z otwartymi rękami mógł nas przyjąć, przytulić i tak już trzymać na zawsze? Chciałbym zachęcić was do tego, abyście powiedzieli: Panie, jeśli nawet zagubiłem się w życiu, błagam, odnajdź mnie, odnaleź mnie i uchwyć mocno, abym już nigdy nie stracił drogi, którą powinienem iść. Drogi do Ciebie, drogi z Tobą, drogi, która ma prawdziwy sens. Prośmy Boga o to stale, a wierzę, że On jest tym najbardziej zainteresowanym, aby nas znaleźć, przytulić i mocno trzymać. Życzę tego z całego serca.